Ciało pamięta. Ciało chce też uzdrowić się. Ma w sobie zapisany taki mechanizm do samouzdrawiania. Emocja z kolei chce się wyrazić. Jeśli jest zatrzymana, jeśli jest zablokowana i zamrożona, to prędzej czy później odezwie się. Albo poprzez jakieś choroby psychosomatyczne, albo poprzez ogólny Twój stan psychiczny, albo poprzez rzeczywistość i wydarzenia, które spotkają Cię w Twoim życiu. W tym filmie chciałabym Ci opowiedzieć trochę o mądrości ciała, o tym, jak pamięta, nawet jeśli umysł dawno już zapomniał. Witam Cię serdecznie na tym kanale. Ja mam na imię Sandra i tworzę te filmy dla świadomych twórców życia i biznesu na własnych zasadach, by pomóc Wam uwalniać się od przeszłości, która jest zbyt ciężka albo w ogóle nie należy do Was, a wciąż pojawia się w Waszych życiach, po to byście mogli w pełni wykorzystać swój piękny potencjał. Przy okazji historii związanej z ciałem, które pamięta, bardzo mocno przypomina mi się jeden przypadek osoby, której pomagałam. Nazwijmy tą osobę Anią. Ania była ogólnie zdrową osobą, ale miała takie dziwne <laughs> dolegliwości, które objawiały się tylko i wyłącznie o godzinie 19, kiedy siadała na kanapie i oglądała swój ulubiony serial razem z rodziną. I było to tak dziwne, że nie było żadnych powodów, żeby czuć stres. Był to raczej czas relaksu i spokoju po pracy, w miłej atmosferze razem z dziećmi, z mężem. A mimo to Ania czuła skręt w brzuchu i serce biło mocniej. Nie rozumiała w ogóle, o co chodzi, ale im bardziej była świadoma swojego ciała, im bardziej przyglądała się swojemu ciału, tym bardziej ją to zastanawiało. Więc zgłosiła się na sesję I kiedy zanurzyłyśmy się w niskie fale mózgowe, doszło do źródła sytuacji, <laughs> która powodowała ten ból, ten dyskomfort, mimo że jej wyniki zdrowotne były dobre. A chodziło tutaj o jej ojca, który wracał z pracy około godziny 19, a wracał sfrustrowany, zły, wściekły i wyładowywał wszystkie swoje emocje właśnie na dzieciach, czyli na niej i na jej siostrze. I wydawałoby się, że dzisiaj Ania już dawno zapomniała o tej historii, bo Ania jest już dojrzałą kobietą po 40 i wcale nie rozpamiętywała tych zdarzeń, wręcz może nawet je w jakiś sposób wyparła. I jej umysł nie pamiętał. Logicznie nie potrafiła sobie wytłumaczyć, dlaczego codziennie o godzinie 19, kiedy jest czas relaksu, ona się denerwuje. Ale jej ciało zapamiętało. Ciało jest bardzo mądre. I zdarza się tak, że kiedy w przeszłości przeżyliśmy jakieś trudne zdarzenia, które kojarzą nam się z zagrożeniem, właśnie z niebezpieczeństwem życia, czy pod kątem emocjonalnym, bywa tak, że jakieś miejsce potrafi nam przywrócić te skojarzenia na jakimś podświadomym poziomie. Czyli nasz umysł nie będzie wiedział, dlaczego na przykład przejeżdżając jedną ulicą ja się ciągle denerwuję. Albo możemy spotkać na ulicy zupełnie przypadkową osobę i poczuć jakiś konkretny zapach, który sprawi, że na przykład zaczną trząść się nam ręce. Albo poczujemy jakiś wyrzut kortyzolu, adrenaliny, jakiegoś stresu, gdzie przecież tej osoby nawet nie znamy. I jakiś zapach potrafi wywołać w nas wspomnienie. Wspomnienie, które pamięta tylko ciało. A ciało jest bardzo mądre, bo ono chce dzięki właśnie zatrzymywaniu tych informacji po prostu nas ostrzec przed niebezpieczeństwem. Czyli jeżeli mieliśmy wypadek na, nie wiem, ulicy Środkowej, to za każdym razem, kiedy będziemy przejeżdżać przez ulicę Środkową, nasze ciało wyśle nam informację: uważaj. Robi to w dobrej wierze, tylko że dzisiaj to niebezpieczeństwo już nie istnieje.
Ten zapach, ta godzina, to miejsce, ono dzisiaj nie oznacza to, co oznaczało w przeszłości. I te zatrzymane w naszym ciele emocje nie potrafią odróżnić, czy coś się dzieje wcześniej, czy coś się dzieje teraz, czy to działo się w przeszłości. Czyli te wspomnienia wciąż żyją tak, jakby działo się to teraz. I nagrywam ten film, bo czasami zdarza się, że czujemy coś dziwnego, albo mamy jakieś bóle, albo mamy jakieś sny, albo wręcz przeciwnie, nie możemy zasnąć, albo w jakimś okresie naszego życia, na przykład, nie wiem, po urodzeniu dziecka, albo po ślubie, nagle coś dziwnego się z nami dzieje. I chciałabym, żebyś wiedział, czy wiedziała, że to może być związane z przeżytą w przeszłości traumą. I mam do Ciebie też dobrą wiadomość, że ta sytuacja, która się wciąż odgrzewa i odgrzewa jak stary kotlet, może zostać uzdrowiona. I to nie musi trwać latami, to nie musi być bolesne i nie musisz rozgrzebywać przeszłości i wciąż wspominać i wspominać na nowo stare, bolesne sytuacje. Można to zrobić w o wiele bardziej higieniczny i taki przyjazny sposób. Więc dzisiaj taką informację Tobie zostawiam, czy może zarezonowało z Tobą, czy może u Ciebie też pojawiają się takie dziwne objawy somatyczne w ciele. I zastanów się, czy czasem nie jest to może związane z jakimiś przeszłymi zdarzeniami. A jeśli jesteś gotowy, by uwolnić się od przeszłości, bądź znaleźć źródło i przyczynę tego, co dzieje się w Twoim życiu dzisiaj, a nie możesz zupełnie właśnie w tych realiach, w jakich żyjesz, znaleźć przyczyny tego, to zapraszam Cię też na proces uwalniania. Jeśli jesteś gotowy i masz taką ochotę, to chętnie pomogę Ci w uwolnieniu się od tej przeszłości, którą nosisz, bo ona chce się dożyć, ona chce zakończyć pewien cykl, emocja chce przeżyć jakąś, zamknąć jakąś swoją historię. I chcę Ci powiedzieć, że jest to możliwe i chcę Ci powiedzieć, że Twoje ciało jest bardzo mądre i pamięta i zawsze chce dla Ciebie dobrego.